Cześć, witajcie. Chcę się z Wami podzielić dwoma kartkami ślubnymi, które ostatnio miałam okazję wykonać. Obie kartki wykonałam z kolekcji Always and Forever i każdą z nich umieściłam w pudełku, które również wykonałam samodzielnie. Wyjątkowo jestem dumna z tego, które teraz widzicie, dlatego że ono jest zamykane na magnes, ale po otwarciu, jak zwrócicie uwagę, nie widać miejsca, w którym ten magnes jest ukryty. Tak samo nie widać w samej ramce, a całość jest tak naprawdę z surowego papieru kraftowego, które mo- który moim zdaniem pasuje bardzo do. Oba pudełka mają okienka, przez które kartki są eksponowane, a dzięki temu możemy wręczyć kartkę w ten sposób właśnie, w tym pudełku i ona się nie zniszczy, bo jednak kartki, które tutaj widzicie, są bardzo warstwowe, mają wiele elementów. W środku każdej kartki znajduje się miejsce na życzenia. Tył zostawiłam czysty, umieściłam tylko własne logo. Te kartki są naprawdę bardzo warstwowe i szczerze mówiąc wycinanie elementów to jest coś do nich, dlatego że taka jedna kartka to jest mniej więcej dzień pracy, więc naprawdę to jest dużo, dużo elementów. Te kompozycje są na wielu warstwach. Ta z kolei również ma parę młodą i również ma ramkę, która tam jest trochę widoczna, trochę się przebija z tła. Jest to motyw, jeden z przewodnich takich motywów kolekcji, z kart do wycięcia. Właśnie ta ramka jest z kart do wycięcia. Tutaj możecie ją zobaczyć, jakby jak ona wyglądała przed wycięciem. No i znowu tył jest gładki. No i to jest to, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. Wpadajcie na mojego Instagrama, tam często możecie zobaczyć więcej. No i do zobaczenia.